Tak do końca to nie wiadomo, czego Ukraińcy chcą, bo pewnie różni Ukraińcy różnie chcą, ale jest oczywiste dla y, polityków ukraińskich, dla, dla mieszkańców Ukrainy, tych, których ja spotykam, że przyjdzie taki czas, y, kiedy nie będzie już wojny. Może to będzie jakiś czas, nie wiem, jakiegoś zawieszenia broni długotrwałego, rozejmu, pewnie bardziej zawieszenia broni. Wtedy przyjdzie, przyjdzie też ten moment odbudowy, nie? Czyli będą jakieś duże środki od donatorów państwowych, a także od firm, instytucji międzynarodowych. Te środki trzeba będzie rozpisać jako projekty i wykonać pewną pracę. To będzie odbudowa czy przebudowa infrastruktury, to będzie dużo aktywności w sferze energetyki, będą mosty, domy, no to wszystko, co jest zburzone w trakcie wojny. Także wiadomo, że Ukraińcy chcą, żeby jak najwięcej firm, jak najwięcej tego, tych zewnętrznych podmiotów w tym uczestniczyło.